Dzień dobry Państwu. Dzisiaj sobie powiemy na temat, y, dlaczego i za co i po co i na co y, córka y, Dugina y, sowieckiego czy rosyjskiego, y, ku, oczywiście też kumpla Putina, rosyjskiego demagoga, który, y, który na, nakręca Putina na wojnę i na wyniszczenie narodu ukraińskiego, również na wyniszczenie narodu polskiego. Dugin jest takim y, propagatorem różnych filozofii, też religii. Dugin, o ja o nim wspominałem, o Duginie, uwaga, pół roku temu mówiłem pewne rzeczy, co go czeka, że nie będzie miał fajnie. Obejrzyj sobie tam chyba piętnaście filmów wcześniej, z ok- w okolicach chyba lutego, marca. Mówiłem też, że Ukraina wygra wojnę. Mówiłem o Duginie. A są tacy, co mnie oglądają. Dugin to jest taka menda, która naprawdę uważa, że to jest taki, podobną filozofię ma jak, jak Nietzsche. Podobną filozofię ma jak Niemcy, że Polacy nie powinni w ogóle istnieć, oczywiście Ukraińcy też, że powinni zostać wytarci, wytarci i religijnie z mapy, z mapy świata, z mapy Europy, żeby ich nie było. A, dobra, a teraz zreferowałem tak pokrótce. Nie chce mi się na, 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 o tym, o tej mędzie rozmawiać. Dlaczego córkę Dugina spotkało to, co miało spotkać? Ruski karabl idity, tam gdzie masz iść. I na szczęście miała szczęście i wysadzili ją przy ambasadzie, jak to się mówi, jest taki żarcik. Wchodzi Arab do samochodu i, i mówi, proszę mnie wysadzić przy ambasadzie. <laughs> Więc coś, coś w tym stylu. Oczywiście miał zginąć Dugin. Dugin, yy, Dugin poprosił swoją córkę, żeby go zawiozła, przywiozła gdzieś w jakieś miejsce. Córka Dugina pojechała po Dugina. Dugin miał in, był rozrywany i, i wsiadł do innego samochodu, miał więcej spraw. Dobra. I teraz kto tym zarządza i dlaczego zamordowano córkę Dugina i przypadkowo nie, nie zdechł ten, ten właściwy szczur ruski, a nie, a nie tylko ona sama. A no właśnie, podobne zamachy w Rosji już były wcześniej, za czasów jeszcze sowieckich, kiedy odsunięto Jelcy, kiedy odsunięto kiedy odsunięto Gorbaczowa. O właśnie, chciałem powiedzieć. Gorbaczow został us, us, usunięty, też, też był taki pucz.
I, i, i chcą, i teraz te siły wszystkie, jak ja to widzę, oczywiście służby specjalne, to w Rosji y, nie ma prywatnej armii, y, można jedynie przekupić służby specjalne. Ja tak na bazie jasnowidzenia mówię, nie mam na to żadnych dowodów. No, no, ja tylko powiem tak, służby specjalne zostały przekupione przez ruskich oligarchów, którzy po prostu nie chcą już walczyć, bo tracą, tracą kasę. Koleżkowi jacht zabrali go, teraz sprzedają, no to się zdenerwował i powiedział Putin, yy, Putin musi coś, musi, to sygnał po prostu informacyjny dla Putina, żeby zmienił kierunek, sygnał dla elit politycznych, żeby się zmieniły i odpuściły Ukrainie. Zresztą ja mówiłem to trzy lata temu, że zmieni się władza, że będą rozruchy, tak jak w Polsce będą też rozruchy. Czekamy, to już się dzieje, uwaga, to może być rok, dwa, trzy. To naprawdę Tusk może nie dożyć tutaj dwóch lat. To, to, to nie jest tak. On naprawdę może źle skończyć. Tusk podgrzewa, wrzuca benzynę do, do ogniska. Wrzuca, czyli wrzuca całą, całą karnister benzyny, pod karnister benzyny, podgrzewa się, to kiedyś wybuchnie po prostu. Strzeli pod ciśnieniem i wystrzeli i zapali się pół Polski. Ale prawica wygra i, i będą się działy tutaj niefajne dantejskie sceny. Tu naprawdę będą żołnierze strzelać do ludzi. To czekamy, to już się dzieje. To, to, to może być pół roku, rok, dwa lata. Ja myślę, że po przegranych wyborach y, to się może zadziać, albo przed wyborami. Ja, ten czas, no to tak może być po prostu. Czasu, y, proroctwo nie zna czasu, uwaga. Są proroctwa, które czekają prawie dwa tysiące lat. No, przeczytaj sobie proroctwa Ezekiela, co mówi. Są takie proroctwa, ale też one się mogą wydarzyć lada chwila. Nie wiadomo kiedy. Bóg tym kręci. Bóg kręci sterem. To on tym kieruje. Ci, którzy są, uważają, są bardziej yy, tam... Nie można mówić na YouTubie. Szkoda. Yy, ci, którzy mają więcej rtęci w sobie, twierdzą inaczej. O, może tak powiem.
Wracamy do Dugina. Dugin ma zostać wykończony. Zlecenie zostało wydane przez oligarchów, którzy tam zapłacili służbom specjalnym. Teraz Putin robi czystki, bo się boi zamachu na jego życie. Ponieważ no, no tak po prostu jest. No. Putin jest ze służb specjalnych, więc jest mu łatwiej kontrolować to. On ma obsesję też na tym swoim punkcie. Jelcyn i Gorbaczow byli bardziej... Jelcyn był pijakiem, a Gorbaczow był teoretykiem też. To był filozof. I Gorbaczow uciekł z, z Rosji, jeśli, o tym, jeśli chcecie wiedzieć. No bo bał się, że mu tam zrobią, bo, bo Rosja jest tak wspaniałym krajem do życia, że wszyscy z niego chcą uciekać. I Jelcyn był teoretykiem, wierzył tam w bajki, że, że, że jest demokracja, że oczywiście towarzysze tutaj go, nikt go nie chce wykończyć i tak dalej, i tak dalej. No ale się przeliczył i, i tak dalej, i tak dalej. No to już powiedziałem wszystko. Dugin, wyrok na Dugina w, w, zapadł u oligarchów, przekupili, dali tam, nie wiem, pięć milionów, około osiem milionów dolarów, tam komu trzeba. Mówi, no to masz go wykończyć. Stworzyli jakąś fikcyjną stronkę, że jest jakaś rewolucyjna armia, coś tam, coś tam, bla, bla. Yy, masz myśleć, też jest dezinformacja. No, masz myśleć to, co ty myślisz. Yy, Putin też ma swój wywiad i, i też mu donieśli, że źle się dzieje u Kacapi, no i dybią na niego z siekierą po prostu, można tak powiedzieć. No. A ponieważ nie mogą się dobrać do Putina, bo jest bardzo strzeżony, jak Stalin, może nawet jeszcze bardziej, to się dobierają do jego psów. Dugin jest takim demagogiem, takim ideologiem. O, to jest dobre słowo. Dugin jest ideologiem kacapi ruskich, Putina, który, który tworzy podwaliny do tej machiny wojennej i tworzy te bajki takie. Oni, że, że w, jak, jak Rosja napadnie na Polskę, na razie za słaba na to, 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 to jest po prostu... Ale będzie, będzie taki dzień, że wystrzelą te swoje rakiety atomowe. No ja to umiem uzdrawiać, także ja się, no to, to wojna też coś, coś strasznego, to, to lepiej o tym nie myśleć. Ale jak już będzie, będzie skażenie radioaktywne, no to y, oni będą tylko z tego, oni nie mają skrupułów, żeby zbombardować atomowo Polskę. To, to, to nawet nie myśl o tym. Dugin jest ideologiem i on robi, zrobił ideologię i bajki na temat niższości y, y, Polaków, Ukraińców y, i, i jako, jako y, Polska, on by wyczyścił Polskę. Zresztą może pokażę, taki, mam taką fotografię. Ciekawie to wygląda, co on myśli o Polakach. Religijnie też, bo on uważa, że jego religia jest naj, najfajniejsza i modły do trupa u niego co jest, jest czymś lepszym po prostu. No, ale, ale ja nie sądzę, że, że tak jest.
Do zobaczenia, mówi Oskar, prorok Oskar albo jasnowidz. Na nowe czasy, w języku tym nowoczesnym to jest jasnowidz, w, w języku starodawnym, i ja mam wizję, widzę po prostu pewne rzeczy, jest to prorok. I wolę być prorokiem. Do zobaczenia, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Dziękuję.